Przez lata pojawiały się i znikały kolejne serie gier. Jedne zapisały się na kartach historii, jedne były chwilowym przebłyskiem, a za jeszcze innymi tęsknimy do dziś. I to właśnie im dedykuję ten film. Napisz w komentarzu, za jaką serią gier tęsknisz najbardziej. A tymczasem ja powiem Ci, na jakie powroty czekam. Splintercell. I nie będę tutaj zbytnio oryginalny. Przygody Sama Fishera to ta seria, za którą wyjątkowo tęsknię. Obecnie na przygody agenta składa się sześć części. Seria opowiada o przygodach tajnego agenta, który przy pomocy gadżetów infiltruje wrogów. Głównym narzędziem Sama jest zostawanie w ukryciu i nie danie się zauważyć. Śmiało możemy powiedzieć, że w czasach swojej świetności był to swoisty konkurent serii Hitman. Każda część serii wprowadzała kolejne mechaniki. Czy to wskaźnik dźwięku, możliwość chowania się za przeszkodami, czy kontrolowanie tempa poruszania się Sama. Twórcy dbali o to, aby pojawiały się nowości, by gracze nie znudzili się serią. Fabularnie Splintercell stał na niezłym poziomie. Historie opowiadane były zróżnicowane. W jednej części działamy na zlecenie firmy, aby powstrzymać terrorystów, za to w innej jesteśmy podwójnym agentem i sami decydujemy, czy chcemy bardziej pracować dla tych dobrych, czy dla tych złych. Różnorodność, która sprawiała, że czekaliśmy na kolejne odsłony serii. Od dawna mówi się, że Ubisoft pracuje nad remasterem serii. Co chwilę jednak dowiadujemy się, że jeszcze chwilę, że jeszcze trochę, że będzie, będzie, ale w przyszłości. I tak jesteśmy wodzeni za nos. Ale może to i lepiej, bo albo niech to wyjdzie dobre, albo niech nie wychodzi wcale. Bioshock. Pomimo tego, że miałem mało styczności z tą serią, bo przeszedłem tylko pierwszą część i pograłem ledwie w dwie następne, to musiała się ona tutaj pojawić. Trzy części. Tyle obecnie do zaoferowania ma nam seria. Gra jest pierwszoosobową strzelanką z elementami R P G. Różnorodny dostęp do broni i modyfikacji oraz atmosfera grozy stworzyła wyjątkowe doświadczenie. Seria była wyjątkowa dzięki połączeniu steampunkowego klimatu z filozoficznymi pytaniami o naturę i wolność człowieka. Pierwsze dwie części przenoszą nas do podwodnego miasta Rapture, które miało być utopią wolną od rządów i religii, a ludzie mieli być wolni. Niestety miasto szybko popadło w ruinę, a ludzie zaczęli być uzależnieni od substancji zwanej Adam. Trzecia część przenosiła nas do miasta położonego w chmurach, gdzie skupialiśmy się na amerykańskim nacjonalizmie oraz koncepcji multiversum. Seria, choć na tę chwilę niestety nieaktywna, wciąż jest żywa w sercach fanów. Czy mamy szansę na kontynuację? Główny twórca gry obecnie zajmuje się zupełnie innymi projektami, a samemu wydawcy chyba też już nie po drodze z serią Bioshock. Painkiller. Polska seria gier, która rozgrzewała serca graczy, lubiących się w bezkompromisowej i niewymagającej fabularnie rozgrywce. Siedem odsłon. Tyle wraz z dodatkami mamy części gry.
Painkiller to brutalna i niezwykle satysfakcjonująca strzelanina. Unikalny arsenał broni zapisał się na kartach gier wideo. Strzelba, która zamraża, albo bolcownica. Piękna nazwa. W grze wcielamy się w postać Daniela Garnera, który po śmierci trafia do czyśćca i zostaje zwerbowany przez aniołów, by walczyć z hordami demonów. Gra stawia na dynamiczną, wręcz oldschoolową formę rozgrywki, co przypadło odbiorcom do gustu. Fale nieumarłych nacierają na nas, cały arsenał broni w ekwipunku i tylko jeden cel. Trafić we wszystko, co się rusza. Seria zaczęła wychodzić w idealnym momencie. Na rynku zaczął być przesyt narracyjnych i złożonych shooterów. Painkiller postanowił przypomnieć, że arcade'owa rozgrywka ma cały czas swoje miejsce na rynku. Szanse na kontynuację? Studio People Can Fly zajmuje się obecnie innymi projektami, a na horyzoncie nie ma niestety nawet iskry nadziei. Killzone, ekskluzywna marka playstation, która była konkurencją dla Xboxowej serii Halo. Dziś dane jest nam pograć w trzy części Killzone'a. Seria to pierwszoosobowa strzelanka osadzona w futurystycznym świecie, gdzie ludzkość toczy brutalną wojnę z Imperium Helghan, mieszkańcami planety, którzy zostali wypędzeni ze swojego domu po skolonizowaniu przez ludzi. Mroczny klimat, surowa estetyka i świetnie zaprojektowani przeciwnicy nadały serii unikalny charakter. Motywem przewodnim jest odwieczny konflikt między kolonizatorami a uciskanymi oraz brutalna rzeczywistość wojny, gdzie moralność i sprawiedliwość nie istnieją. Choć początkowo konflikt wydaje się prostą walką dobra ze złem, to z każdą odsłoną gry przekonujemy się, że na wojnie nikt nie jest bez winy, a każde zwycięstwo tworzy nowe problemy. Killzone był symbolem playstation, symbolem mocnych F P S-ów i wysokiego poziomu gier. Trzecia odsłona serii była nawet tytułem startowym na PlayStation cztery. A to już dużo mówi, jak mocną pozycją szczyciła się seria. Dziś twórcy zajmują się serią Horizon i Killzone został niestety zapomniany. Dinocrisis, marka survival horrorów z oryginalnym podejściem do tematu. Bo w ilu grach naszymi przeciwnikami są dinozaury. Trzy odsłony serii od twórców Street Fightera to dorobek serii. W grze wcielamy się w Reginę, agentkę rządową, która musi przetrwać wśród prehistorycznych stworzeń. Pierwsza część serii była jednym z głównych tytułów survival horrorów na PlayStation jeden. Lecz z każdą kolejną odsłoną seria zaczynała tracić swoją tożsamość. A szkoda, bo to kawał dobrej historii w ciekawym uniwersum. Dinocrisis zostało stworzone przez ten sam zespół co Resident Evil, co przyciągnęło graczy szukających podobnych wrażeń i emocji. Zombie zostało zastąpione tutaj dinozaurami, co okazało się strzałem w dziesiątkę. Klimat grozy i napięcia budował dobry scenariusz wraz ze świetnym efektem statycznej kamery. Niestety seria przez swoje zmiany szła w dół, aż całkowicie została porzucona. Dziś jesteśmy atakowani niestety tylko plotkami o potencjalnym remasterze. Choć fanbase gry jest naprawdę duży i woła co chwila o powrót Dinocrisis, Capcom zdaje się trzymać swoją serię w cieniu innych marek. Oczywiście to nie wszystkie serie. Mamy jeszcze na przykład Drivera, Resistance czy Banjo-Kazooie, ale schemat wszystkich jest podobny. Odchodzenie w cień na szczycie swojej popularności lub konsekwentne pikowanie w dół.
Element jeden jest jednak wspólny. My, gracze, czekamy na powrót w glorii i chwale. Wpadnij na pozostałe moje filmy. Tu albo tu. I napisz mi w komentarzu, za jaką serią tęsknisz ty. Tak, dokładnie ty tam. O ty. I ty też. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć!